Siema, witajcie na Enduro Sztambuchu. W dzisiejszym odcinku zabieram Was na trasę, której na kanale jeszcze nie było, czyli na Otesanka.
A to tendro.
Odblokowałem ją dosłownie 2 tygodnie przed tym nagraniem, jeszcze na starym rowerze, ale akurat się złożyło, że ponownie odwiedziliśmy Szczyrk i miałem już do dyspozycji moje OneSixty, także w zasadzie przed Wami jazda testowa na nowym rowerze. A wracając do Otesanka, jest to trasa dość krótka, ma ona zaledwie kilkaset metrów, dosyć techniczna ze względu na kilka takich zero-jedynkowych przeszkód, chociaż znajdzie się też tam kilka sekcji z takimi średniej wielkości gapami, także każdy znajdzie coś dla siebie. Więc po tym krótkim opisie zapraszam na Otesanka, ale zanim się na niego dostaniemy, no to jeszcze szybka rundka po czerwonych trasach. Prowadzi Jasiek, a my z różnym skutkiem próbujemy mu utrzymać się na kole.
W miarę pamiętam może. O!
Jak jeszcze na początku zbója Jasiek nam gdzieś tam majaczył z przodu, to w zasadzie po kilkuset metrach nam tak odjechał, że no nie byliśmy go w stanie dogonić, ale mimo wszystko udało się od niego odpatrzyć kilka fajnych patentów i linii. Ja bardzo lubię to w Szczyrku, że w zasadzie za każdym razem jak tutaj przyjeżdżam, no to odblokowuję sobie właśnie jakąś taką nową, szybszą alternatywę jakiegoś zakrętu. Bardzo fajnie oddaje to takie uczucie progresu, że cały czas coś nowego się robi na tym rowerze i idzie do przodu.
O!
Ej, dobre tempo. Aha! Tu prawą trzeba iść. O! Tam trzeba iść prawą cały czas i mega się otwiera.
I do lewej?
I do lewej. Co?
Ja poszedłem prawą, zjebałem
Ja nie. <laughs> Po przejeździe przez drogę dojeżdżamy do miejsca, gdzie możemy w prawo odbić na Otesanka i tutaj zaczyna się nasza przygoda z jedną z dwóch czarnych szczyrkowskich tras.
Nie, ja pojadę trzeci, bo mogę to zobaczyć.
Już na samym początku mamy dość ciekawą przeszkodę, dropa, po którym następuje taki dość ostry zakręt w lewo, więc oczywiście zatrzymaliśmy się w tym miejscu, żeby powtórzyć sobie go kilka razy.
Rolling.
Aj!
Na samym końcu znajdziecie to, po co wszyscy przyjeżdżają na Otesanka, czyli osławioną ściankę, po której następuje przejazd przez stok, no i taki dość mocno zagruzowany trawers, na którym bardzo trzeba uważać, żeby się gdzieś nie wykoleić i nie spaść w lewo.
Czysto tam jest? Czy stoi tam ktoś? Okej. Jesteście?
Ale na świetnej się dostaje, wow. A nie ma co się pierdolić, to trzeba od razu, żółwik.
<laughs> No i zajebiście. No.
Tu jest gorzej, nie?
Nie.
Na pewno nie tak szybko.
Czy bez problemu.
Ot i cały Otesanek. Wielkie dzięki za obejrzenie filmu. Trzymajcie się i do następnego.